Cześć, Dawid Warszycki, 280 odcinek Futsalu w Krakowie, piąta kolejka Dywizji B za nami, ale zanim sobie powiemy, co działo się na drugim froncie Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu, to serdecznie Was zapraszam na 16 listopada na turniej z okazji 15-lecia istnienia mojej drużyny, czyli Enchy, który równocześnie będzie turniejem eliminacyjnym w halowego Pucharu Polski na szczeblu województwa. Dwie najlepsze drużyny awansują do turnieju finałowego. Mecze będą toczone oczywiście na naszej hali na osiedlu handlowym. Mecze będą rozgrywane w formacie 15 minut i wpisowe wynosi 320 zł. Potwierdzeniem udziału jest przelanie kwoty na konto ligi. Także bez względu na to, czy chcielibyście zdobyć Puchar Polski, czy chcieliście by po prostu zjebać urodziny zębatką, to serdecznie zapraszam. A teraz przejdźmy do tego, co działo się w spotkaniach Dywizji B, bo mieliśmy tam naprawdę srogie kanonady. Rozpoczynamy od meczu Nowego Ładu z Żarłaczami i w tymże meczu mieliśmy okazję oglądać aż 17 goli. Rozpoczął w drugiej minucie Darek Janiszyn, który nieatakowany zszedł sobie do środeczka i było 0-1. Błyskawicznie poszedł za ciosem Jarek Klęk, który w zasadzie sobie sam zagrał piłkę i podwyższył na 2-0 również w drugiej minucie, a kiedy w trzeciej minucie Kamil Janiszyn rozegrał piłkę właśnie z Jarkiem Klękiem i to ten drugi trafił po raz drugi do siatki. No wydawało się, że to będzie jakiś totalny pogrom. Jednakże bardzo szybko gracze Nowego Ładu się otrząsnęli. Rozpoczęliśmy od bardzo przytomnego uderzenia Jędrysiaka i było 1-3. A potem najlepszy strzelec dywizji B, czyli Hubert Bujas, włączył się do akcji. Tutaj jeszcze dał ostatnie ostrzeżenie, ale po chwili już nie stosował żadnych ostrzeżeń, tylko po prostu strzelił gola. A tutaj tak szczerze powiedziawszy to naprawdę karygodne było krycie przy tym golu. Gracze Nowego Ładu błyskawicznie mogli doprowadzić do wyrównania, bowiem szansę miał Cichy, ale fantastycznie obronił Ofiarski. I zemściło się to w minucie ósmej, kiedy to Krzysztof Bielawski pokonał Dudzika i mieliśmy 2-4. Potem po raz kolejny musiał dać sygnał do ataku Hubert Bujas. Ponownie bardzo złe krycie Żarłaczy, ale Jarek Ofiarski uratował tą sytuację. Nie miał jednakże już nic do powiedzenia w minucie 12, kiedy uderzył z prawie 15 metrów Cichy i było 3-4. No ale Żarłacze mają Darka Janiszyna i Kamila Janiszyna i tutaj właśnie Dariusz Janiszyn trafia po raz drugi w tym meczu, robi się 3-5, a po chwili mogło być 3-6, ale Artur Sobesto nie dał rady Dudzikowi. I już w drugiej połowie mieliśmy kolejną bramkę oczywiście Dariusza Janiszyna. Zasłonięty Dudzik za późno zauważył tą piłkę, nie dał rady jej obronić, było 3-6 i ponownie gracze Nowego Ładu zaczęli gonić. Tutaj też bardzo ładne uderzenie Jędrysiaka, druga bramka tego gracza w tym meczu. No a potem mamy znowu <laughs> koszmarne krycie drużyny Żarłaczy. No i cóż Hubert Bujas mógł zrobić w tej sytuacji, jak nie pokonać Szymańskiego, i mieliśmy kontakt. No ale potem mieliśmy już to, co już widzieliśmy parę razy, czyli gracze Żarłaczy odjeżdżają, Krzysztof Bielawski od słupka. W minucie 27 jest 5-7, a w minucie 30 mamy podwyższenie wyniku. Przepraszam, to jeszcze nie mamy podwyższenia wyniku. Tu mamy kilka nieudanych akcji Jarka Klęka. Po chwili jeszcze sytuacja Darka Janiszyna. W odpowiedzi mogliśmy mieć kolejny kontakt po uderzeniu Huberta Bujasa. No i dopiero w minucie 30 mamy podwyższenie wyniku. Akcja braci Janiszynów, tylko tym razem asystuje Darek, a strzela Kamil. Jest 5-8 i ponownie powtórka z rozrywki, czyli Nowy Ład łapie kontakt. Bardzo dobra akcja. Znowu takie sobie krycie i Grzegorz Szczepan z pierwszą bramką w tym meczu. Błyskawicznie Żarłacze mogły odpowiedzieć, no ale tutaj zabrakło odrobinę precyzji Darkowi Janiszynowi. Nie zabrakło jej natomiast Szczepanowi, który też znowu był kryty na radar i mieliśmy 7-8. Końcówka jednakże już należała do Żarłaczy. Tutaj co prawda jeszcze Kamil Janiszyn nie pokonał Dudzika. Dudzikowi również rady. To mieliśmy naprawdę bardzo nieszczęśliwą rękę Szczepana, bo to było piąte przewinienie i mieliśmy przedłużony rzut karny i tutaj właśnie nie dał rady Dudzikowi Jarek Klęka, ale głównie dlatego, że po prostu nie trafił w bramkę. I końcówka to już dobicie rywala, mianowicie szybki odbiór. Darek Janiszyn dogrywa piłkę jeszcze raz do swojego brata Kamila i jest 7-9. Dziesiątą bramkę, a swoją trzecią w tym meczu mógł zdobyć Krzysiek Bielawski, ale Dudzik na posterunku. I tą dziką kanonadę, w której zostały pogwałcone wszelkie prawa dotyczące obrony, gry w obronie, <laughs> skończył Jarek Klęk dość interesującą bramką. I ostatecznie Żarłacze pokonały, obydwie drużyny pokonały konwenanse panujące, jeżeli chodzi o grę w obronie, a Żarłacze pokonały Nowy Ład 10-7 i w dalszym ciągu pokazują, że mierzą w awans do dywizji A. Drugim meczem był pojedynek Lajkoników z Drink Teamem. Mecz ten komentowałem na żywo z Maciejem Szubartowskim na kanale Ligi, dlatego serdecznie Was zapraszam na flesza z tego spotkania wraz właśnie z naszymi komentarzami. Lajkoniki chciały dotrzymać kroku żarłaczom, a Drink Team chciał pokazać, że w tym sezonie będzie znowu walczył o awans.
Dywizji B, ale do tej pory ma tylko 3 punkty na koncie. Jak myślisz, zmieni się to po tym meczu?
Na razie wszystko na to wskazuje, ponieważ kapitan Adam Żaba w 40 sekundzie.
I teraz będzie kolejna akcja ofensywna Drink Teamu.
Zwróć uwagę, ale teraz Dawid Główczyk. Zwróć uwagę, że bardzo szybko włącza się do akcji Dominik Jurasiński, czyli bramkarz Lajkoników. A teraz kąśliwe uderzenie Czepara.
Czy tam był słupek?
Tylko 4 stracone bramki w dywizji B. A Drink Team to najlepsza ofensywa, ale o tym za chwilę, bo Dłubisz bronił strzał Czepca.
I
Powinni wówczas nabiegać na długi słupek, bo ta piłka w zasadzie przeleciała bez kontaktu z nikim.
Tak. Żaba teraz troszkę mocniej, ale dobrze zablokowany. A blokował Dawid Główczyk. Teraz Żaba, a Jurasiński wykazał.
Jeszcze raz Żaba! Zawsze zapał do bicia Niemca po kasku nieco większy.
Teraz Pasich, ale niezbyt dobrze. Czy Paciora?
Paciora!
I świetnie zachował się w defensywie. Teraz Kasprzyk, dobre zagranie i patrzymy, co zrobi Dubisz.
Kontra!
Dubisz, Dubisz!
Dłubisz!
Obok bramki, ale to jest to, o czym mówiłem na samym początku.
Oj, oj!
Jak Dubisz złapie piłkę, to strzeżcie się narody, trzeba wracać czym prędzej.
A teraz Czepiec, ależ pudło w trakcie tego spotkania.
I ma też, z tego co kojarzę, największą liczbę dobrych interwencji bramkarskich.
Teraz Główczyk!
Główczyk!
No tak, to...
Sędzia zawodów Krzysztof Patyk wskazuje na rzut karny. 6 metrów teraz będzie miał okazję Jakub Czepiec.
Obronie.
Czepiec, Dubisz. Czepiec!
I 1-1.
1-1.
Mści się taka czasem nieco zbyt zapalczywa gra na początku spotkania, bo tych dwóch przewinień Lisa można było uniknąć, a teraz Szaroń kąśliwie.
A tak, Szaroń, wielokrotnie będąc w Zakopanym.
I to będzie procentować na...
Teraz Czepiec, ale piłka jeszcze w grze, Kasprzyk.
Ależ teraz się kotłowało.
Aj.
Tam chyba...
Jurasiński, zobaczymy, co z tego będzie.
No ciekawe, bo teraz może być...
Główczyk! Szaroń! Dobra decyzja, brawo!
A!
Wielkie brawa za tą decyzję, mało braku.
Czarny. Teraz Kasprzyk na wyprzedzenie, ależ teraz fajnie zatańczył.
Pięknie i obok bramki grający siódemką Pasich.
Szybko wznawiał Dłubisz i 2-1.
Gol! I gol!
Kasprzyk. Żarłacze, z którymi kiedyś to się udało.
Tak, tak było 13, chyba 6 wtedy było.
Ale teraz Kasprzyk! Super Kasprzyk!
Słupek!
A i ta piłka tak mu się odbiła, że nie miał.
Wyczyny, które można obserwować w Dywizji B, są bardzo ciężkie do powtórzenia w najwyższej klasie rozgrywkowej.
I jak to rozegra zespół Lajkoników? Wolno, troszkę za wolno, ale finalnie piłka do Ilczuka, Ilczuk
Słupek!
Mieć koszulkę z nazwiskiem.
super. Byłoby zdecydowanie łatwiej podczas transmisji. Staram się uczyć jak największej liczby zawodników, ale to Jurasiński broni Dłubisz.
No a tutaj dosyć zaskakujące zagranie. I mamy rzut rożny, ale Marcin Rajek nie może tego walić do środka.
Skoczek przejął piłkę, pusta bramka ciągle, pięknie!
No i następny słupek!
Ależ po raz trzeci i tak naprawdę myślę, że zespół Drink Teamu gra w szóstkę. Szóstym zawodnikiem jest Supek, zwłaszcza w drugiej połowie.
Pozytywnych ludzi. A teraz Rajek bustował.
Rajek, dobry pomysł Szaronia. Tak zresztą no, ilość tytułów, liczba tytułów najlepszego bramkarza, a teraz Kasprzyk, bardzo spotkaniem.
Teamu przed tym spotkaniem.
No w tym meczu to szoty głównie serwuje Adam Żaba. Ale no tak jakby, że tak powiem, jego... Ale teraz Nowak broni Dłubisz.
I przy piłce Jakub Czepiec. Ależ piękne zagranie, jak to się skończy obok bramki. Michał Pasich, Dłubisz.
Koczek, Dłubisz.
Paciora. Ale stracił teraz Nowak. Pusta bramka. 3-1. Za wysoko. I teraz Główczyk, Kasprzyk, Czepiec. Czepiec indywidualnie przełożył do Główczyka. Główczyk, Czepiec, Kasprzyk. Takim technicznym uderzeniem chciał, tym razem się nie udało.
Pajęczynę, ale
Coraz mniej czasu dla zawodników Drink Teamu na odrobienie strat i zdobycz punktową. Teraz Adam Żaba, strzał! Nic na tablicy wyników nam się nie zmieniło.
chciał
Ostatnia minuta tego spotkania. Ilczuk, Czepiec, ale z błędem do Szaronia, który przytomnie do Skoczka. Skoczek! Skoczek do Rajka oczywiście, ale dotknął.
finalnie piłki nie do
I to Lajkoniki są coraz bliżej 3 punktów. Teraz Ilczuk! Ilczuk na 4-1.
Ostatecznie Nowy Ład pokonał Żarłacze 4-1. Kolejnym spotkaniem był pojedynek Hattricka z ukraińskim Legionem Hattricka, który do tej pory szoruje po dnie ligowej tabeli.
I mecz ten miał dość interesujący przebieg. Rozpoczęło się od bramki Arkadiusza Wałaszka w minucie 7, ale błyskawicznie odpowiedzieli Kowalenko i Iwanow. A kiedy jeszcze w 16 minucie gola dołożył Zakarow, to wydawało się, że prowadzący wówczas 3-1 ukraiński Legion spokojnie sobie to spotkanie wygra. No ale hat-trick miał Arkadiusza Wałaszka, który jeszcze przed przerwą strzela bramkę kontaktową. Co prawda drugą połowę zaczynamy od gola Aleksandra Babi w minucie 24. Jest 2-4 dla hat-tricka, ale potem Arkadiusz Wałaszek robi to, co umie najlepiej, czyli ładuje gole z częstotliwością karabinu maszynowego. Między 28 a 30 minutą strzela 3 bramki, dokłada jeszcze w minucie 36 szóstą i ostatecznie hat-trick wygrywa 6-4 nad rezerwami ukraińskiego Legionu. Mówiłem w pierwszym meczu odnośnie nieposzanowania zasad gry w obronie, to <laughs> zobaczcie teraz, jak wyglądał mecz rezerw Enchy z pierwszą drużyną Zębatek. Teoretycznie na papierze wydawało się, że faworytami jest pierwsza drużyna, która była wyżej w tabeli. I zobaczmy, jak to też wyglądało. Rozpoczęło się właśnie zgodnie z przewidywaniami, które mam nadzieję, że będziecie mogli zobaczyć. Tak, Jacek Stawiarski bardzo ładnie uderza przy słupku. Jest 1-0 dla jedynki, będą jedynki i dwójki, dobrze, wiem jakie to ma konotacje, ale potem fantastyczna, fantastyczna akcja Piotra Witeczka i jest wyrównanie. A na to diktum odpowiada Michnowicz z Górką. Śliczna asysta Michnowicza, precyzyjne zagranie Górki i jest 2-1 dla jedynki. A w minucie dziewiątej te piksle, które widzicie, to Jacek Stawiarski, który czaruje rywali i jest 1-3. Miejmy nadzieję, że zaraz polepszy się jakość skrótu. A potem mamy no, ogromny błąd w kryciu i jest bramka kontaktowa. Gracze obydwu Enh raczej nie przejmowali się zbytnio skuteczną grą w obronie. Tutaj widzimy uderzenie Krężołka, jeszcze nie trafiło do siatki. A potem kolejną akcję Piotra Witeczka, który dostał piłkę od Magiery, ale trafił tylko w słupek. W odpowiedzi gracze jedynki mieli rajd Damiana Światłonia, który tutaj rozgrywał jeszcze piłkę z Warszyckim, ale ostatecznie nie doszedł do tego trochę za mocnego dogrania. A w 20 minucie tuż przed przerwą do piłki wyplutej przed pole karne dopada Tomasz Rajczyk i jest remis. Takim wynikiem też kończy się pierwsza połowa, a w drugiej połowie dwójka ostro dociska. Wiecie, jak to jest, jak dwójka dociska człowieka. No tutaj też musicie mi wierzyć na słowo, Paweł Gniadek strzela gola. Zdecydowanie lepszą jakość ma ten skrót w na stronie. Tutaj niewiele brakło, a NH pierwsza doprowadziłaby do remisu, a potem w 25 minucie Maciej Dzięgiel, debiutujący w jedynce, zostaje ukarany czerwonym kartonikiem. Jedynka musi grać w osłabieniu, ale nie gra zbyt długo, ponieważ litościwie Tomek Rajczyk nie realizuje założeń taktycznych i strzela przy dwóch zawodnikach w murze. Jest 5-3 dla dwójki. No i wydaje się, że dwójka to spokojnie ogarnie. Co prawda po chwili mamy kontrę. Próbował Warszycki, ale strzał był na tyle nieudolny, że nie było mowy o bramce. Natomiast zdecydowanie lepsze oko miał Jacek Stawiarski, który w ten oto sposób doprowadził do kontaktu. A w końcu wyregulował celownik również Krzysiek Krężołek, który wykorzystał podanie Światłonia i mieliśmy remis w minucie 29. Jednakże dwójka wróciła na prowadzenie w minucie 30. Bardzo mocne uderzenie Gniatka, asysta Kostonia, jest 6-5 dla dwójki. Natomiast po chwili mogło być nawet i 7-5, kiedy piłkę dostał Rajczyk, ale uderzenie obronił Dawid Michnowicz, który do końca meczu pełnił rolę bramkarza. Potem mamy nie najlepszy powrót, zakończony bramką numer 4 Jacka Stawiarskiego w 36 minucie i końcówka należała do dwójki. Krzysiek Krężołek, nie niepokojony przez nikogo, pokonuje Dominika Turka, jest 6-7. No a potem w końcu po swoich trzech asystach gola strzela Damian Światłoń, choć będzie to jedna z prostszych bramek w jego życiu. Dwójeczka pocisnęła rywala jeszcze w końcówce. Tutaj widzimy przepiękne uderzenie. Przepraszam, to jeszcze nie teraz. Teraz widzimy, jak Piotr Witeczek został zablokowany przez Mariusza Potępę, a przepiękne uderzenie Piotra Witeczka widzimy tutaj. No, precyzja i siła, mieliśmy 7-8, ale w końcówce mamy stratę graczy jedynki. Warszycki wykańcza podanie Światłonia i jedynka Zębatek pokonuje dwójkę Zębatek w stosunku 9-7. I komplet wyników tej serii spotkań. Nowy Ład ulega Żarłaczom 7-10, Lajkoniki ogrywają Drink Team 4-1, NH2 przegrywa z pierwszą NH 7-9, a Hattrick ogrywa Ukraiński Legion, rezerwy Ukraińskiego Legionu 6-4. Pauzuje Nowohucki Klub Sportowy. W ligowej tabeli wydaje się, że mamy grupę czterech drużyn, które już na pewno zagrają w grupie mistrzowskiej. Mowa tutaj o Żarłaczach, Ensze, którzy mają po 12 punktów, Lajkonikach, którzy zgromadziły 10 punktów, ale mają jeden mecz mniej, i Nowym Ładzie, który do tej pory zgromadził 9 punktów. Pozostała piątka wygląda na to, że będzie walczyła o piąte miejsce.
W grupie mistrzowskiej będzie tutaj niezwykle ciekawie, bowiem na piątym miejscu jest Ukraiński Legion, który w tym momencie ma 4 punkty, ale pozostałe drużyny wszystkie mają po 3 punkty. Mowa tutaj o Drink Teamie, rezerwach Enchy, Nowohuckim Klubie Sportowym i Hattricku. Będzie na pewno bardzo ciekawie, tylko że w przyszłym tygodniu nie gramy kolejki, tylko gramy Puchar Ligi, ale o nim za chwilę, bo jeszcze statystyki indywidualne. Zacznijmy od piątki kolejki. Zawodnikiem kolejki stoi Arkadiusz Wałaszek, który strzelił wszystkie bramki dla swojej drużyny, wszystkie 6, nie to, że wszystkie znaczy jedną, tylko wszystkie 6 i dzięki czemu Hattrick odniósł pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. W piątce kolejki po raz pierwszy w tym sezonie widzimy również Kacpra Kasprzyka z Lajkoników, a pozostali gracze już mają w tym większe doświadczenie. Mowa tutaj o Dominiku Jorasińskim z Lajkoników po raz drugi na bramce, a w polu mamy po raz trzeci nawet w tym sezonie Jacka Stawiarskiego z Enchy oraz Kamila Janiszyna z Żarłaczy, który no, w meczu pucharowym będzie pauzował za żółte kartki. I klasyfikacje indywidualne. Jeżeli chodzi o strzelców, prowadzi Hubert Buja z 11 bramkami, a potem mamy dwóch graczy z 9, Arkadiusza Wałaszka z Hattricka oraz Kamila Janiszyna z Żarłaczy. Jacek Stawiarski oraz Maciej Szubartowski i Jarek Klęk mają po 8 goli. W końcu może Maciej Szubartowski, który wrócił do MK Teamu, wypadnie z tej klasyfikacji. Po 7 goli na swoim koncie ma Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu oraz Darek Janiszyn z Żarłaczy. W klasyfikacji asystentów zdecydowanym liderem jest nie kto inny jak Kamil Janiszyn, 10 asyst. Po 5 asyst do tej pory zgromadzili Damian Światłoń z Enchy, Grzegorz Szczepan z Nowego Ładu oraz Krzysztof Cholewicki z Drink Teamu, a po 4 dwóch graczy Nowego Ładu, mianowicie Hubert Bujas oraz Mateusz Jędrysiak, Marcin Rajek z Drink Teamu oraz Tomasz Bielach z Enchy. W klasyfikacji kanadyjskiej liderem jest Kamil Janiszyn, który ma 19 punktów, Hubert Bujas ma tych punktów 15. Kolejni gracze Nowego Ładu to Mateusz Jędrysiak z 11 punktami, Grzegorz Szczepan z 10, tyle samo punktów ma Dariusz Janiszyn z Żarłaczy i Krzysztof Cholewicki z Drink Teamu. Najlepszy z graczy Enchy Jacek Stawiarski ma 9 punktów, Arek Wałaszek tyle samo oraz Maciej Szubartowski również z 9 punktami. I przejdźmy sobie w takim razie do terminarza tego, co gramy w przyszłym tygodniu, bo gramy 1/8 finału Pucharu Ligi. W meczach z drużynami z dywizji A raczej zespoły dywizji B no nie są faworytami. Mówię tutaj o Żarłaczach, które będą się mierzyć z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Mowa tutaj o rezerwach Enchy, które będą się mierzyć z Ukraińskim Legionem. Mowa tutaj o Drink Teamie, który będzie się mierzył z Banerges i Nowym Ładzie, który będzie się mierzył z Dragonami, choć akurat w pojedynku Nowego Ładu z Dragonami spodziewam się największych emocji. Mecz ten będzie transmitowany na żywo na kanale naszej ligi. Pozostałe dwa spotkania, w których grają drużyny dywizji B, to są spotkania, w których akurat już emocji możemy mieć więcej, a na pewno będziemy mieli awans drużyny z drugiego frontu. Mowa tutaj o starciu rezerw ukraińskiego Legionu z Hattrickiem, czyli powtórka z tego meczu, który był teraz, tylko że stawką będzie awans do ćwierćfinału, oraz Nowohuckiego Klubu Sportowego z Enchą. NKS już grał z dwoma Enchami w tym sezonie. No zobaczymy, ile razy ostatecznie się z nimi wszystkimi zmierzy. Tak czy siak, serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się, słyszymy się raczej podczas kolejnej transmisji. Widzimy się na hali i pamiętajcie o zapisach do urodzinowego turnieju Enchy, który przy okazji jest również eliminacjami halowego Pucharu Polski. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!